Przywitać oklaskami, a za chwilę nastąpi oficjalne otwarcie domu modelowego Kaszubskiego Domu Przyszłości, wybudowanego przez firmę Zielone Domy z Chojnic. Witamy bardzo serdecznie inwestorów Hania i Marcin. Widzę, że dzieci też z nimi przyjechali. Oni tu będą mieszkać. Brawo! Witamy bardzo serdecznie. O, widzę, że dzieci już pierwsze idą. E, witam też tutaj, widzę wśród Was wielu gości. Witam pana burmistrza Witolda Osowskiego wraz z małżonką. E, zostałem poproszony, ponieważ gmina Brusy promuje budownictwo ekologiczne, budownictwo energooszczędne, aby pan burmistrz wraz z małżonką oraz właściciele podeszli wspólnie i dokonali uroczystego otwarcia domu modelowego Kaszubskiego Domu Przyszłości. Zapraszam Państwa bardzo serdecznie. Właśnie nastąpi uroczyste otwarcie domu modelowego. Uczestniczą w nim inwestorzy oraz pan burmistrz Witold Osowski wraz z małżonką.
Żonę na ręce.
No i tutaj widzicie, trzeba to przeciąć kilka razy, tak. No i już następne. Dobra, jeszcze Marcin. Wielkie brawo! Słuchajcie, moi drodzy, ja za chwilę już was wszystkich zaproszę. Czy ktoś chciałby jeszcze tutaj z gości zabrać głos? Tutaj widzę, widzę, że pan burmistrz już do nas się zbliża. Za chwilę też myślę, że coś powie Marcin. Panie burmistrzu, proszę bardzo.
Czy proszę Państwa, ja tak bardzo króciutko, w ogóle na wstępie bardzo serdecznie pozwolę sobie przywitać też wszystkich Państwa, którzy przybyli tutaj do Brus z różnych miejsc Polski, z tego co słyszałem. To miło Państwa witać na tej bruskiej ziemi. Bardzo serdecznie gratuluję tego przedsięwzięcia Hani i Marcinowi.
Tak naprawdę promocji firmie, która buduje zielone domy, to rzeczywiście jest pewnie przyszłość. Tak wspominam, byłem ostatnio na kongresie energetycznym, to tam bardzo dużo o tym budownictwie się mówiło. I chcę powiedzieć, że tak jak patrzymy chociażby na Brusy, które się też rozwijają, rozrastają, jest coraz więcej rodzin, to tych inwestycji w budownictwo mieszkaniowe jest najwięcej. A więc jest to przyszłość i życzę firmie, aby rzeczywiście ta oferta znalazła zainteresowanie wśród innych inwestorów, aby takich budynków powstawało więcej. Zobaczymy, jak to dzisiaj wygląda, ale na pewno warto postawić na ekologię, ochronę środowiska, zwłaszcza w takich miejscach, gdzie jesteśmy, gdzie są obszary chronione, obszary Natura dwa tysiące, yy, park krajobrazowy, to musimy nasze środowisko chronić. Też mamy taką nadzieję, że kiedyś do Brus dotrzemy z gazem. Nie ten, który mamy w butlach, ale kiedyś, że rzeczywiście popłynie w sieci. Także wszystkiego dobrego, gratuluję, życzę przyjemnego yy, mieszkania w tym miejscu. A to są kwiaty dla pani domu.
Panie Marcinie, proszę też o parę słów.
Dziękuję bardzo. Chciałbym przywitać jeszcze raz wszystkich bardzo serdecznie, zwłaszcza naszych handlowców, którzy przyjechali z różnych, bardzo nawet oddalonych miejsc naszego kraju, a także partnerów, którzy wspierali nas przy budowie tego domu. Dlaczego Kaszubski Dom Przyszłości? Kaszubski Dom Przyszłości dlatego, że drewno, z którego zbudowany jest ten dom, pochodzi właśnie z tych miejsc. Jest to najlepsze drewno w Polsce, z którego można budować domy. I wbrew pozorom ten dom, który tutaj stoi, jest drewniany. Może to, to tak na pierwszy rzut oka nie widać, ale yy, będzie to odczuwalne na pewno w kosztach ogrzewania. No i dlaczego przyszłości? Ponieważ gaz dzisiaj jest nośnikiem takim, jest, jest paliwem, które myślę będzie zdobywało polskie rynki w budownictwie mieszkaniowym. Zapraszam do domu, zapraszam na poczęstunek. Dom jeszcze nie jest skończony, jeszcze dzisiaj się nie wprowadzamy, będzie to gdzieś pod koniec czerwca i wtedy też serdecznie zapraszamy do naszego biura. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo serdecznie. Ja jeszcze, czy ktoś z gości chciałby jeszcze zabrać głos? Na razie nie, ale jeżeli będzie taka potrzeba, to ja zapraszam bardzo serdecznie. Słuchajcie, moi drodzy, zapraszam wszystkich do środka, tam będą handlowcy, można zadawać im pytania, można oglądać. O to właśnie chodzi, abyśmy dzisiaj jak najwięcej dowiedzieli się y, o tym właśnie budynku. Zapraszam bardzo serdecznie. Ja może jako ciekawostkę dodam, ponieważ rozmawiałem już tutaj wcześniej, ja jestem już tutaj dosyć długo. Ogrzewanie w sezonie zimowym miesięcznie wynosi około tego tutaj domu dwieście pięćdziesiąt złotych, a więc jest to naprawdę dom energooszczędny. Tutaj są bardzo grube ściany, ale o szczegóły proszę pytać handlowców. Zapraszam serdecznie do środka.
Jedziemy? Jedziemy do domu?